40 zawodników wystartowało w pierwszej edycji Pucharu Polski w klasie Formuła Windsurfing. Tym razem mieli więcej szczęścia niż w ubiegłym roku. Wtedy nie udało się rozegrać ani jednego wyścigu.
W tym roku jest super, wiaterek bardzo dopisuje, jest ciepło, ale jest bardzo trudny wiatr, bo jest zmienny. W jednym momencie wyścigu kto inny prowadzi, później kto inny. Są bardzo duże zmiany kierunku wiatru i również siły, więc dla nas to jest duże wyzwanie, ale z drugiej strony jest też interesująco, więc jesteśmy bardzo, tak jakby, no, fajnie się pływa.
Strasznie zmienny wiatr, szarpiący, naprawdę ciężko. Mieliśmy 4 wyścigi, jestem padnięta.
Agnieszka Pietrasik z łódzkiego AZS-u miała powody do zadowolenia. Była najlepsza wśród kobiet. W kategorii mężczyzn zacięta walka toczyła się pomiędzy Australijczykiem Stevenem Allenem, Hubertem Mokrzyckim i Rafałem Korzyckim z AZS Warszawa.
Tak, mam szansę, dzisiaj nawet dobrze pływałem, udało mi się jeden wyścig wygrać, w drugim zameldowałem się drugi. W ostatnim wyścigu udało mi się wygrać pierwszą halsówkę, niestety później wiatr troszeczkę kręcił i dopłynąłem czwarty, ale nadal mam szansę na zwycięstwo, tak.
Ostatecznie Filip Korczycki zajął trzecie miejsce. Nie udało się jednak poprawić wyników, bo w sobotę i niedzielę pogoda już nie była taka przyjazna. Świeciło słońce, ale wiatr był za słaby, żeby postawić żagle. Organizatorzy przygotowali się i na taką ewentualność.
Będą teraz pokazy i lekcje windsurfingu. Chcę, żeby ludzie z Łodzi przyjechali, zobaczyli, że można pływać nie tylko nad morzem, ale u nas też nad zbiornikiem. Chcemy tutaj rozpromować ten windsurfing, żeby dzieciaki chciały się uczyć i miały gdzie.
Najlepszych zawodników w Polsce nie trzeba już przekonywać do Jeziorska. Zawsze pierwsze po sezonie zimowym eliminacje Pucharu Polski rozgrywane są właśnie na tym zbiorniku.
No przede wszystkim jest duży, jeden z większych śródlądowych zbiorników, no i jest dobrze położony, bo jest północ-południe i przy tych wiatrach północnych, południowych są świetne warunki dla nas.
I nawet jeśli te wiatry czasem zawodzą, na Jeziorsku można się dobrze bawić. Organizatorzy zaproponowali m.in. pływanie na deskach surfingowych przy użyciu wiosła.